Katarzyna Zimna w kategorii Leader Star za nieocenioną pomoc potrzebującym oraz aktywne zaangażowanie w życie społeczności lokalnej. Wielkie brawo!
Katarzyna Zimna, Leader Star category.
Dobry wieczór. Brak mi słów, powiem szczerze. Jestem niezmiernie wdzięczna za tą nagrodę. Dziękuję za nominację Danusi. Dziękuję szanownej komisji za oddanie głosów na moją osobę. Chciałam powiedzieć, że wzruszyło mnie tutaj wiele rzeczy, ale przede wszystkim właśnie tutaj pani Iwonka odnośnie tego, że musimy się wspierać. Naprawdę szczerze szukałam chusteczki, ponieważ dużo podobnych historii miałam niestety okazję doświadczać również w moim życiu, także dziękuję za te słowa. Dziękuję za wspaniałą galę, w której możemy się cudownie bawić i ludzie, których tu już poznałam, są naprawdę wspaniałymi ludźmi wspierającymi. Pozdrawiam mój stolik. Dziękuję szanownym właśnie uczestnikom i mam nadzieję, że będziemy się super bawić. Dziękuję ślicznie.